W październiku dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego gościmy e, drużyny z całego Dolnego Śląska. Odbywają się Igrzyska Dzieci e, w Unihokeju, e, finały Dolnego Śląska. dwudziestego ósmego października e, były drużyny dziewcząt, było siedem drużyn. E, dzisiaj dwudziestego dziewiątego mamy e, też siedem drużyn, e, grają chłopcy. Mecze odbywają się w ten sposób, że e, drużyny są układane w grupy, jest grupa A i grupa B. E, I tutaj poprzez losowanie e, drużyny ze sobą rywalizują. E, Rywalizacja jest e, dosyć wyrównana. E, Wczoraj też, e, gdy grały dziewczęta, było widać, że e, podobne umiejętności, więc tak naprawdę mistrzem Dolnego Śląska mogła zostać każda drużyna. Zespoły e, grające są z całego Dolnego Śląska, z Krzeszowa, z Lubawki, e, z Łoziny, z Chobieni, z Budziszowa Wielkiego, więc e, wszystkie zakątki Dolnego Śląska. Drużyna z Piławy Dolnej e, gra e, tutaj e, zaciętą e, grę e, w Unihokeja. E, Wczoraj nasze dziewczęta zdobyły piąte miejsce. Zobaczymy, jak dzisiaj drużyna chłopców wypadnie. E, Tak jak m- mówiłam, e, jest tutaj duża szansa na zwycięstwo. Unihokej w Piławie Dolnej gości przynajmniej od dziesięciu lat. E, Od kilku lat e, gościmy finały Dolnego Śląska. E, Cały czas ta dyscyplina się rozwija i chcemy też tutaj e, uruchomić e, klub, który będzie doskonalił grę w unihokej. Na zajęciach wychowania fizycznego e, uczniowie trenują też unihokej, ale dodatkowo na zajęciach S K S e, ta dyscyplina dominuje. Sprzęt i, nie, i wszelkie potrzebne e, akcesoria do unihokeja mamy, pozyskujemy też od darczyńców, więc e, w- drużyny są w pełni wyposażone. Sport, e, dyscyplina unihokej to gra zespołowa, więc e, uczniowie muszą e, wczytywać się w dobry przebieg e, i przekazywanie swoich umiejętności. E, Nie można tutaj e, grać indywidualnie, trzeba ze sobą współdziałać, żeby osiągnąć sukces. Sport niszowy na naszym terenie, bo na, w powiecie dzierżoniowskim nasza drużyna z Piławy Dolnej tylko reprezentuje ten powiat. E, Jednakże e, jest e, to pasja, którą uczniowie zarażają innych. Jestem dumna e, z tego, że uczniowie e, uprawiają unihokej, że możemy tutaj pokazać się na Mistrzostwach Dolnego Śląska i że jest to e, nasz duży atut. Nagrody dla zwycięz-, zwycięzców to e, dyplomy pamiątkowe, medale, puchary, więc jest o co walczyć. Wszystkim zawodnikom e, życzę dobrej e, gry, gry fair play, żeby było mało kontuz-, kontuzji, a żeby byli zadowoleni e, ze swoich wyników.